Możesz nie mieć warunków genetycznych, możesz nie być nie, nie fenomenem do tego sportu, ale jeżeli ciężko pracujesz, systematycznie, konsekwentnie, można dojść na samiutką górę. Będąc na dziesięć tysięcy ludzi, nawet tym drugim, możesz powiedzmy nie mieć tego czegoś, ale ciężką pracą można dojść. A ten, który ma to coś i ciężko pracuje, no to jest na samiutkiej górze, no ale trzeba to poprzeć pracą. A ten, który nie ma tych predyspozycji do danej dziedziny, ciężką pracą, niech będzie drugi, niech będzie trzeci, ale to i tak już jest sukces. Przede wszystkim praca, praca i jeszcze raz praca konsekwentnie. A to są lata pracy, to nie jest rok, dwa, trzy, cztery. Pierwsze wyniki przyszły mi dopiero po dwunastu latach. Zacząłem jako ośmiolatek, a pierwsze wyniki przyszły mając dwadzieścia dwa, dwadzieścia, dwadzieścia dwa lata pierwsze wyniki przyszły, więc dwanaście lat ciężkiej pracy, codziennej, systematycznej pracy. Będąc młodym chłopakiem, pamiętam, nawet siedziałem po pięć sześć godzin na tych salach. Potem troszeczkę mniej, ale te dwie trzy godziny zawsze codziennie nie było do pierwszych wyników. Do pierwszych. Później już to troszeczkę usystematyzowałem, bo już wiedziałem jak, ale te dwie godzinki, dwie i pół godziny zawsze było. Do dnia dzisiejszego tak jest.